Trzeba szukać jakby błędu w miksie, tylko błędu jakby w procesie produkcji. Wiele ludzi stosuje jego miksy 1 do 1 i coś nie wychodzi. Odpowiednie wyrobienie ciasta.
Dzisiaj na tapetę wjeżdża baza do miksu śmierdzącego. Mamy jej tutaj 50%. Co my tutaj mamy, opowie nam za chwilę Mariusz, co i dlaczego właśnie tak jest. I powiesz nam też, czy może coś nie wyjść. I dlaczego w miksie śmierdzącym może coś Wam właśnie nie wyjść.
Oczywiście. Znaczy w każdym miksie może coś nie wyjść, ale to postaram się Wam za chwileczkę zobrazować, przybliżyć dlaczego.
W każdym może coś nie wyjść.
No i myślę, że tyle. Przedstawimy Wam tutaj naszą prostą propozycję. Jak widzicie, opartą na sześciu komponentach, które mają tworzyć nam bazę do rozbudowy naszej części głównej.
Dokładnie. Zostawiam Was z Mariuszem, przybliżam tablicę. No i ekspert będzie się teraz wypowiadał.
Myślę, że nie będę się tutaj rozwodził na temat każdego składnika, jaki ma wpływ finalny na kulkę, bo zaproszę Was do obejrzenia dwóch wcześniejszych części, czyli budowy miksu 50 na 50 oraz budowy bazy do miksu słodkiego lub mlecznego. Tam z grubsza zastosowanie i jakby funkcję każdego komponentu omówiliśmy. Więc tutaj nasza propozycja na bazę do miksu rybnego, opartego na jakby bardziej produktach pochodzenia zwierzęcego. Czyli tak, semolina 10%, mączka kukurydziana 10%, mączka CSL 8%, zarodniki pszenne 7%, gluten kukurydziany 5% oraz CLO na poziomie 10%. Daje nam to łącznie 50% bazy, którą jesteśmy w stanie sobie w fajny sposób rozbudować i na pewno będzie nam się to dobrze kulać. Tak jak wspominałem, jak i przy bazówce, tak i przy propozycji na miks słodki, możecie to rotować, zmieniać z różnymi innymi składnikami. Tak samo ta baza może być fajną bazą nawet pod wcześniej wspomniany miks, czy bird foodowy, czy właśnie oparty na mlecznych proteinach. Jak widzicie, jak obejrzeliście wcześniejsze dwa filmy, tak naprawdę kręcimy się cały czas w koło jednego i każdy z tych miksów wcześniejszych, bazowy czy ten nasza propozycja pod miks słodki, może być zastosowana do każdego innego miksu, o każdym innym profilu, ponieważ tak jakby Wam to zobrazować, baza jest bazą, a część główna dopiero kształtuje nam profil kulki. Staraliśmy się Wam to w każdym z tych trzech jakby naszych propozycji zrobić jak najprościej, ale żeby miało to ręce i nogi. Ale tak jak Dzikus tutaj wspomniał, co nam może nie wyjść, bo Na swoim kanale Dziku pokazuje Wam, jak on roluje, jakich półproduktów używa. Wspominał mi tutaj w rozmowie przed nagrywaniem, że wiele ludzi stosuje jego miksy 1 do 1 i coś nie wychodzi. Dlaczego tak może być? Nie będzie to problem w składnikach, w bazie, tylko wiele czynników jest, które wpływa na to, że ta kulka się lepiej roluje, gorzej roluje, typu odpowiednia ilość płynnych produktów, odpowiednie wyrobienie ciasta, odpowiednie ustawienie maszyn lub końcówki do wyciskania naszej średnicy, więc tutaj czynników jest wiele, a jeżeli ktoś już, tak jak korzystacie z gotowych jakby przepisów Dzika, na tym wykulał, wszystko było dobrze, to nie trzeba szukać jakby błędu w miksie, tylko błędu jakby w procesie produkcji. No i tak naprawdę cały czas kręcimy się w koło jednego. Miks jesteśmy w stanie sobie z części bazowej rozbudować o każdy inny profil. Tutaj taka nasza propozycja. Myślę, że fajnie tutaj produkty takie jak mączka CCL czy CLO, czy na przykład gluten kukurydziany, czy zarodniki pszenne będą się to fajnie łączyć z tematami właśnie tutaj zwierzęcymi. Co do rozbudowy o część główną, to jest tutaj naprawdę dopiero wielkie pole do popisu. Wracając do początku naszych wypowiedzi ze wcześniejszych filmów, miks jakby bazowy, nie ma co sobie zaprzątać głowy, wymyślać kwadratowych jaj, jak to się mówi, po prostu bazować na tych produktach, które Wam tutaj przedstawiliśmy, które stosujemy w miksach bazowych i nie wymyślać niczego więcej, ponieważ więcej się tutaj nie da, że tak powiem, wymyślić. Ma to spełniać swoją funkcję wiążącą, rolującą, ma nam to wpłynąć na jakby pracę tej kulki w wodzie. Można sobie rotować tutaj procentami, aby uzyskać właśnie kulę szybciej pracującą, wolniej pracującą, kulę o grubszej frakcji i tylko tyle. A część główna będzie odpowiadać za nasz profil kulki. Myślę, że tyle. Nie ma co tutaj się więcej rozwozić. Zachęcam Was do zobaczenia tych trzech naszych odcinków, do porównania swoich miksów z naszymi miksami bazowymi i rotowania jak i produktów, tak i procentów, które możecie zastosować i na pewno zobaczycie co Wam się sprawdza, co się nie sprawdza, co wpływa również na jakość rolowania. No i na pewno sprawi Wam to wiele, wiele fanu przy zabawie i rozpisywaniu tego.
Dokładnie. Tym bardziej jak będzie Wam wychodzić. Tak jak Mariusz wspomniał, że może coś czasami nie wyjść, też mówicie, robiłem tak jak Twój miks i nie wyszło, a drudzy mówią, wyrobiłem tak i wszystko wychodzi perfekcyjnie. To jest właśnie to, o czym wspomniał Mariusz i też ja Wam czasami w filmach piszę, dlaczego na przykład ciasto pęka. Też mi kiedyś, słuchajcie, pękało ciasto, wysyłałem zdjęcie do Mariusza, mówi, dolej wody. Ja mówię, jak wody? No wody, słuchajcie, dolałem dosłownie kapkę wody. Problem się jakby rozwiązał, tak? Nie widziałem tego, że ciasto jest na przykład za suche. W rękach wszystko fajnie wychodzi, niby jest, tak, wychodzi fajny wałek, wychodzi na roller, robimy tak. Albo się porozpadało całe, co jest już w ogóle masakrycznie.
No to już jak się rozpadało całe, to jest
Jak kilka kulek się nie domyka, ciutkę wody i będzie fajnie, nie?
dokładnie, albo zmiana końcówki. My na przykład przerabiamy tu w ciągu doby około 800-900 kg ciasta. Te ciasta są wyrabiane na 3-4 maszyny, potem wrzucane w ekstruder. Te ciasto też schnie, więc na pewno je trzeba domaczać. Zastosowanie płynnych składników, zastosowanie olejów. No jest wiele, wiele czynników.
Dokładnie.
Dlatego nie zawsze, mało kiedy wpływa to, że po prostu jest gdzieś coś źle skonstruowane. Często trzeba właśnie zwrócić uwagę na proces produkcji i w jaki sposób to robimy, a nie szukać do końca problemu w miksie, na przykład w takim, którym Wam przedstawiamy, bo tutaj myślę, że wszystko przy zastosowaniu odpowiedniej produkcji, odpowiednio domoczonego i wyrobionego ciasta nie ma prawa się nic nie rolować.
Dokładnie. No i też pamiętajmy, żeby nie bez powodu producenci komponentów podają nam ilości, że tak powiem, dość mocno sugerowane, których no nie należy za bardzo przekraczać, bo albo potem będzie nam to ciasto będzie za twarde, nie będzie się rolować, albo zrobicie 3 kilo pop-upów. Bo też możecie tak zrobić.
No tak, no akurat tutaj w tej...
Waftersy pół biedy, bo jak namokną, to jeszcze będą ok. Ale 3 kilo popków, no
Akurat jeżeli chodzi o to, co wspomniałeś, czyli rolowanie, no to tutaj się zgodzę, ale jeżeli chodzi na przykład o pływalność, to myślę, że tutaj ciężko byłoby uzyskać nam poprzez popełnienie błędu w miksie, w bazie pływalność, ale tutaj już trzeba, na to na pewno trzeba uważać, jeżeli rozbudowujemy naszą część główną kulki, na to trzeba uważać albo zastosować pewne metody, które pozwolą nam jakby zneutralizować pływalność niektórych mączek.
w bazie. Tak, dokładnie. Dokładnie. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Potraktujcie ten film i dwa poprzednie jako inspirację do tworzenia własnych miksów. Możecie się nimi zasugerować w 100%, możecie zmienić coś, a możecie po prostu się zainspirować i zrobić własny miks na podstawie tego, co właśnie powiedział Wam Mariusz. Tak więc jeszcze raz, Mariusz, dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
My, słuchajcie, zabieramy się za kolejny film, tym razem nie na moim kanale, ale on będzie na kanale EcoBites. Już teraz mogę Was serdecznie zaprosić na ten właśnie film, a będzie to film z produkcji Nowości, która wjeżdża w tym roku Czyli 2,26 na rynek. Tak więc słuchajcie, bądźcie czujni, zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się i do zobaczenia, jak zwykle, nad wodą.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć!